Witamy w kolejnym materiale na naszym kanale. Dzisiaj chcielibyśmy Państwu zaprezentować model zgrabiarki GA4201 od firmy KUHN. Omawiana dzisiaj maszyna znajduje się w gamie zgrabiarek jednokaruzelowych, do których należą również takie modele jak GA3901, GA4401. Różnicą pomiędzy nimi, na co wskazywać może nawet nazwa, to oczywiście szerokość robocza i prezentuje się to następująco. GA3901 posiada szerokość 3 metrów i 90 cm. GA4201 posiada 4,2 metra. No i największy w tym segmencie model, czyli GA4401 z szerokością 4,4 metra. Ważną cechą jest konstrukcja umożliwiająca zbieranie pokosu na prawą stronę, co bardzo przekłada się na komfort pracy z maszyną. Cała gama została zaprojektowana z myślą o pracy z małymi ciągnikami i na terenach górzystych. Stąd szczególną uwagę zwrócono na redukcję masy i dobrą ergonomię. Dzięki zastosowaniu kątu dodatniego pomiędzy końcówkami naszych ramion a palcami, pokos zgrabiany jest równo, a dodatkowo przewiewnie, co pomaga w jego wyschnięciu, a kolejną cechą, która się do tego przyczynia, są palce, które szybko się odchylają bezpośrednio przed uniesieniem ramienia nad wałem pokosu. Konstruktorzy zastosowali tu również stromą prowadnicę krzywki. Rozwiązanie to umożliwiło znacznie szybsze uniesienie palców na mniejszej przestrzeni, a to przełożyło się na formowanie bardziej puszystych i wyrównanych wałów, nawet przy pracy z większą prędkością. Kolejną zaletą jest środek ciężkości, który znajduje się dokładnie na środku ramienia. Wpływa to szczególnie na żywotność naszej maszyny, ponieważ podczas obrotu ramienia rolki pracujące w krzywce są znacznie mniej narażone na obciążenie. Przyjrzyjmy się teraz naszym palcom, które są wykonane z cieplnie ulepszanej stali, co przyczynia się do ich dużej odporności na zużycie. Elastyczne mocowanie palców z potrójnym zwojem o dużej średnicy zapobiega przed ich uszkodzeniem. Pozycja kół maksymalnie blisko palców pozwala lepiej kopiować teren i zapobiega niszczeniu naszej paszy i gleby. Wchodząc wyżej widzimy nasz fartuch, który jest zamontowany na równoległoboku. W celu zmiany jego pozycji wystarczy obrócić jego uchwyt bądź w wygodny sposób z kabiny ciągnika uruchomić siłownik hydrauliczny. Powiedzmy jeszcze kilka słów o naszej przekładni. Opracowana przez firmę KUHN przekładnia posiada szczelnie zamknięte korpusy. To rozwiązanie całkowicie zabezpiecza nasze elementy napędu. Patrząc na budowę, możemy zauważyć dwa amortyzatory z blokadą.
które pomagają w zblokowaniu maszyny przy podnoszeniu na uwrociach. Kolejnym istotnym elementem naszej maszyny jest głowica, która ma możliwość wychylenia do 48 stopni. Zapobiega to niszczeniu darni przez koła. Teraz przejdźmy do naszego napędu. Jest to jeden z najistotniejszych elementów w naszej maszynie. Firma KUHN zastosowała tutaj przekładnię Master Drive, która charakteryzuje się dużą wytrzymałością i zapewnia nam bezproblemową pracę niezależnie od rodzaju pokosu. Dzisiaj kończymy. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i kliknięciu czerwonego przycisku subskrybuj. Dziękujemy ślicznie, pozdrawiamy, cześć!